Niepotrzebna nam sława w wiecowych wspomnieniach. Nie polegliśmy po to, by zbawić świat stary i by kłamstwo wyrosło na prawdy cierpieniach. Nie chcemy być tematem kwietnych publikacji, ani sporów zażartych cennym argumentem. I niech nikt się nie waży dochodzić swej racji przez to wszystko, co w śmierci żołnierskiej jest święte. Nie ma różnic klasowych pod darnią zieloną. Żaden przydział społeczny nas więcej nie dzieli. Więc szanujcie tę równość. Gdy światła zapłoną, niech się nikt naszych cieniów dzielić nie ośmieli. Nie legendą, lecz pracą i powszednim chlebem. Trzeba głodnych nasycić i uczyć ich synów, aby złoto pszeniczne szumiało pod niebem, by więcej było zboża niż liści wawrzynu. Budujcie nową Polskę. Szanujcie jej imię. Trzeba tak ją umocnić wiarą i miłością, aby kresu dobiegły wędrówki pielgrzymie, by nikt snu nie zakłócał popróchniałym kościom. A gdy dzieci zapomną, że mieszkały w schronach, że widziały dni straszne, ponure i krwawe. Niechaj tylko to jedno pamiętają o nas, żeśmy padli za wolność, aby była prawem.